Cholera, to znowu on? Czego tu chcesz?
No tu też.
Co?
Zapraszam do auta.
Ale po cholerę.
Zamknij się, chodź do auta.
No dobra, idę. Jezu. I sztywnak z ciebie. Nie zapaliłeś sobie?
Ja już jestem po ziole.
No, jakoś nie widać.
Jak tam? Uciekłeś?
A skąd ty w ogóle wiesz, że ja uciekałem?
Debilu, byłem też na tym zlocie i to wyjechałem stąd.
Ale byłeś, ale policja wjechała dopiero potem. Dobra, nieważne zresztą. I nie, nie uciekłem. I nie, nie mam Skyline'a. Coś jeszcze? Chcesz się pośmiać? Nie wiem, brawo. Bo po prostu mam dosyć dzisiejszego dnia. Gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz, się pytam. Nie wiem, czy ty jesteś jakiś, nie wiem, niedorozwinięty, czy co? Mówię coś do ciebie.
A ja odpowiadam. Dowiesz się.
No to gdzie jedziemy?
Dowiesz się.
Zaraz wysiadam, stary, z tego auta i weź się mnie nie denerwuj.
Czekaj.
Po co zjeżdżasz? Nie wiem, ty jakiś upośledzony jesteś? Ale co ty wyciągasz?
Uspokoisz się? Czy ci pomóc?
Ale spokojnie, ty nie wiem, ty może... Ale spokojnie.
Uspokoisz się, czy ci pomóc?
No dobra, chilluj bombę, stary, schowaj tą broń.
Uspokoisz się, czy ci pomóc?
To już, dobra, chilluj bombę.
Uspokoisz się.
Tak, tak, spokojnie, ej, dobra.
No.
Spokojnie. Ale co ode mnie chcesz? No wręcz super po prostu, no super.
Weź po prostu przymknij na razie.
I co, jeszcze daleko, czy co?
Nie, już jesteśmy.
No ja myślę.
Słucham?
No nic, po prostu długo jedziemy i się ciekawie gdzie jedziemy.
Dobra, wysiadaj. Dobra, pod ścianę.
No i co?
Pod ścianę.
Ale po co pod ścianę? No i co?
Pod ścianę.
No idę pod ścianę, o co tobie chodzi? I co ty robisz? Myślisz, że jesteś zabawny?
Dobra, sprawa jest taka.
No.
Chcesz dorobić czy nie? Krótko na temat.
Może tak bardziej. Co jak powiem nie, a co jak powiem tak.
Jak nie, to w momencie na miejscu giniesz, jak tak, to dostaniesz ofertę pracy.
Ale mogę odrzucić, czy nie? Dobra.
Czyli chcesz zginąć? No dobra.
Nie, dobra.
To już.
Dobra, nie, co miał zrobić? Spokojnie, ej. Co miał zrobić? Spokojnie.
A, dostaniesz takiego busa. Z paczkami w środku.
Ty siebie słyszysz? Ziomek, porywasz mnie spod domu, każesz mi wziąć busa i robisz jakieś paczki?
Słucham? Słucham?
No to co słyszałeś?
Narzekasz? Narzekasz?
Nie, po prostu nie wiem, co się dzieje. Po prostu to jest jakiś... Po prostu... Hit po prostu. Kumasz to? To jest jakiś hit.
Odsuń się, odsuń się, nie podchodź do mnie.
Dobra. No.
Dobra, robisz to czy nie?
Co, ile, kiedy, jak? Tak, tak, dobra, no już, dobra, schowaj tą broń.
Robisz to?
Przestań celować.
Dobra.
Co mam zrobić?
Dobra, zaraz ten. Będzie zaraz ten, zaraz dostaniesz adres.
No.
W sumie masz tu ten, masz na karteczce tu adres, mam ci do kieszeni.
A bus? Gdzie jest bus? No mam, dobra, no i teraz, dobra, no ale...
Nie wiem, w jaki sposób się tam dostaniesz, masz się tam dostać.
Ale gdzie jest bus? Ale tam będzie bus, tak?
Tak będzie bus, a w tym busie będą GPS-y, gdzie masz jechać dostarczyć te paczki.
No dobra, no dobra, dobra, dobra.
No, dobra.
Jezu, masakra.
No jego.
Co za typ.
Jak będziesz miał jakiś problem, to tam w tym busie będziesz miał przycisk.
Dobra, dobra.
I to jest alert, że masz podjechać.
Dobra, dobra, jedź już.
No, jo.
No jedź, jedź. Masakra. Co za typ. Ja pierdzielę.
To jest to auto.
Dobrze, dobrze. O, już widzę, że to chyba tutaj.
Tutaj w lewo.
Tak, to tutaj chyba z tego, co widzę. Dobra. Tu mnie pan rzuci, pan mnie rzuci, ja już sobie pójdę do czepy. Pan zjedzie na bok tylko. Dobra. Dzięki bardzo. Ile płacę?
20 dolarów.
Dobra, proszę bardzo.
Dziękuję.
Widzenia. Cholera, gdzie ja jest? Co to za miejsce? Co to za miejsce? Cholera. Czarny jakiś SUV bus. Cholera cię. Sakra, dobra, może podbiegnę, będzie łatwiej. Zapytam się może kogoś. No może to to. Zobaczę tylko, czy rejestracje są jakieś, to może będą się zgadzać. To tak. Y, Y, 2K, okej, to jest to. Ja pierdzielę, co ja robię? Dobra. Pierwszy adres. Rengo Street. Dobra, jedziemy, jedziemy tam. Ja pierdzielę, Rengo Street, jedziemy. Dobra, jeszcze trochę, Jezu, mam tak dosyć tego. Ja się wpakowałem. To chyba tu z tego adresu. O, ktoś tu stoi, dobra. Dobry.
Siema. Masz tą pakę dla mnie?
Tak. Z tyłu weź sobie, znaczy w bagażniku weź sobie ją. Ale poczekaj, hola, hola, stój.
Hmm?
10 tysięcy pierw.
Ile?
10.
Masz.
Dobra, dzięki.
Nie zatrzymuj mnie więcej razy.
Dzięki, dzięki. Wziąłeś to już?
Rusz dupę, nie ma czasu. Zamykaj to.
Dobra, dzięki, młody. Widzimy się przy następnym zamówieniu.
Siema. Następnego nie będzie. Cholerni hipokryci. Dobra, jedziemy do... O cholera, nie zamknę. Muszę wysiąść, zamknąć bagażnik. Ja pierdzielę. Co się trąbisz, dziadku? Zaraz zjeżdżam. Dobra, jedziemy dalej do następnego zamówienia. Dobra, to gdzieś tutaj niby. Ale tak w takim miejscu? Nara, wiecie, to jest, tu nikogo nie ma. Nie wiem, dobra. Nikogo nie ma. Bo tu ktoś stoi, dobra. Ola.
Masz? Masz towar?
Tak. W bagażniku, ale... No w bagażniku. Ale hola, hola. Pierw pieniądze.
Ile?
10 tysięcy.
Ile?
10 tysięcy.
Coś się nie pojebało?
A co ty? Co ty, człowieku, ty co ty na mnie szczekasz?
No, nie umawialiśmy się na mniej.
Nie, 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 ja jestem kurierem. Kazali mi coś przywieźć tylko. Nie wiem, co to. Masz mi dać 10 tysięcy.
Weź się podjedźcie tutaj, bo się tutaj pruje, że 10 koła jakieś.
O, się uspokój trochę. Co ty myślisz, baleroniku?
Jak?
Masz przerąbane, stary.
To nie ja mam.
To ja mam niby? Ja nic złego nie zrobiłem.
Jak?
Jedyne co dostaniesz po pysku.
Chłopaki, dawajcie tu. Dobra, nie, to wiesz co, weź sobie już te paczki, weź sobie już te paczki.
Ale ty nie będziesz...
Stary, weź sobie te paczki, żeby nie było.
Na pewno. No dobra.
Ej, ale ja wiesz o tym, że ja nic nie zrobiłem, co nie? Wiesz o tym? Ej, stary. Ej, stary.
To jest Blues the Family, skurwysynu.
O cholera, co wy robicie? Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
No i o co chodzi?
Co ty zrobiłeś? Ej, ale poczekaj. Może co?
Nie gadaj, znowu się na
Ty młody.
Tak, słucham, słucham. No.
No i co mi dupę zawracacie, po co on tu przyjeżdża?
No i ja nie wiem, no. Może już pojadę, już wszystko rozwiozłem. Weźcie tylko to auto. Zapożyczę się tego motoru, zapożyczę się tego motoru.
Siadaj, ja cię zawiozę do domu.
No dobra, to jedziemy już, tak?
Masz w schowku kasę.
O kurde, ależ tak dużo?
No luz. Widziałeś rzeczy, których nie powinieneś widzieć.
Nie, dobrze, dziękuję.
To jest jedyne, co ci mogą dać.
Dziękuję. Dobra, to ja tutaj panu po prawej.
No to tutaj wrzucę panu GPS.
O, tutaj ten dom.
No wiem, bo cię tu odbierałem.
O, dobra. Dzięki. I już mam nadzieję, że się nigdy nie zobaczymy.
Trzymaj się. Tak, zobaczymy.
No, cześć.
Widzimy się jutro, jak coś będę miał.
Masakra. Co ja się wpakowałem?
Siema.
A, cześć. Ja się wpakowałem. Dobra, ja idę chyba spać, nie chcę mi się już. Idę spać po prostu, tak będzie najłatwiej.